Siemanko! Niedawno swą premierę miał najnowszy gimbal DJI, czyli DJI RS3 Mini. Ten niewielki gimbal tak naprawdę ma całkiem spore możliwości, bo mimo swojej wagi 795 gramów może udźwignąć kamerę do 2 kg. Jeżeli chodzi o budowę tego gimbala, to jest na całkiem fajnym poziomie. Mamy tutaj plastik, ale nie jest to taki plastik, który czuć tandetą. Jest naprawdę fajnie wykonany. Tak jak w poprzedniku mamy tutaj trigger, którym sobie możemy poziomować gimbala. Mamy kółko, którym możemy sobie na przykład sterować przesłoną czy tam fokusem. Mamy jeden uchwyt na to, na którego możemy zapiąć sobie dodatkowy właśnie chwyt boczny. Z boku mamy włączanie i interfejs USB typu C do ładowania gimbala. Do gimbala mamy też nową płytkę. Jest dużo mniejsza, nie jest to już standard Manfrotto, jest to standard kompatybilny z Arca Swiss. Szczerze powiem, że mi podobała się bardziej ta płytka a la Manfrotto z poprzednich generacji gimbala, dlatego że była bardzo uniwersalna, można było szybko przepiąć między statywem a gimbalem, czy między monopodem a gimbalem. Także dla mnie to było zdecydowanie fajniejsze rozwiązanie. Natomiast tutaj generalnie pewnie chcieli zminimalizować wagę. Tutaj możecie zobaczyć porównanie wielkości tych dwóch gimbali, czyli RS2 i RS3 mini. No, widać, że RS3 mini jest sporo mniejszym gimbalem, no nawet tak trzymając jego pustego bez założonego aparatu, no czuć, że jest sporo lżejszy. Różnicą co do poprzednika, czyli RS3, RS3 Pro i RS2 jest to, że mamy tutaj baterię, która jest niewymienialna. Plus czy minus? No w zasadzie tak naprawdę moim zdaniem nie ma to wielkiego znaczenia, no bo generalnie gimbal wytrzymuje do 10 godzin pracy. A w razie gdyby brakło nam prądu, no to zawsze możemy przez USB-C w trybie tak naprawdę ad hoc ładować sobie z jakiegoś powerbanka nasz gimbal i wtedy pracować przez bardzo, bardzo długi czas na tym gimbalu. Wyważenie tego gimbala jest bardzo podobne jak w poprzednikach, czyli wyważamy sobie trzy osi, prawda? Troszeczkę się nam różni ta oś jakby tilta, bo tutaj mamy inny system do wyważenia. Jest dodatkowe tak jakby ramię przegubowe. No i mamy gimbal gotowy do użycia. Ja zapiąłem teraz na niego Sony FX30 ze szkłem Sony 16-55 2.8. Całkiem fajny zestawik ogólnie, generalnie też polecam. Jak widzicie, gimbal radzi sobie bardzo dobrze. Wszystkie ruchy są płynne przede wszystkim. Nie ma żadnych szarpnięć, nie ma żadnego jittera. Wszystko działa jak należy.
Świetną opcją, jaką DJI wprowadziło do nowego RS3 mini, jest możliwość sterowania przez Bluetooth. Włączamy sobie najpierw Bluetooth w gimbalu, włączamy Bluetooth w kamerze, parujemy sobie te dwa urządzenia i voila! Możemy nagrywać bez połączenia żadnych dodatkowych kabli, co jest mega, mega wygodne. W RS2 miałem taką przygodę, że w samochodzie kiedyś sobie położyłem gimbal na siedzeniu, wiadomo, śpieszyłem się, to był reportaż, jechałem, gdzieś tam przyhamowałem, gimbal się trochę poturlał, urwał mi się kabel, no praktycznie było go bardzo ciężko dostać w Polsce. Dopiero kolega poratował mi jakimś swoim, bo on używa Canonów, to on mówił: dobra Piotrek, masz, weź sobie, używaj. Dzięki Kacper. No tutaj nie ma tego problemu. Raz, że mniej kabli dyndających, dwa, że no jest to zdecydowanie bardziej, bardziej wygodne. Kolejną fajną opcją RS3 mini jest fakt, że bardzo szybko możemy go przepiąć właśnie bez żadnych klatek, dodatkowych gadżetów w tryb wertykalny. Działa to, jak widzicie, bez żadnego problemu. No powiem Wam, naprawdę bardzo, bardzo fajny patent z tym. No kurczę, do tej pory trzeba było mieć jakąś dodatkową płytkę, klatkę. No w przypadku FX-a to tam są jakieś dodatkowe mocowania, chociaż z tej strony jest kiepsko. No trzeba było mieć dodatkową klatkę operatorską, trzeba było mieć płytkę, gdzie przykręcimy ją tutaj. Czyli to są znowu dodatkowe gadżety, dodatkowe gramy, które musimy nosić w plecaku, musimy o nich pamiętać, że jeżeli będziemy chcieli z wersji horyzontalnej wejść sobie w wersję wertykalną, no to musimy to przekręcać, bawić się. Tutaj tak naprawdę kilkoma ruchami, które możemy wykonać wszędzie w terenie, zmieniamy nasz gimbal właśnie z wersji horyzontalnej w wersję wertykalną. Jeżeli chodzi o zmianę ogniskowej na gimbalu, no to generalnie nie ma większego problemu. Myślę, że z 16 do 55 przechodzimy sobie płynnie. Co prawda gimbal mi tutaj czasami pokazuje, że już ma ciężko, bo silnik świeci się na czerwono, ale działa, stabilizuje bez problemu. Tryby pracy są jak w zasadzie pozostałych. Mamy panoramę, mamy PTF-a, czyli pracę w dwóch osiach, mamy tryb FPV do troszeczkę szybszych, dynamicznych ujęć, bardziej kreatywnych. Mamy tryb custom, gdzie możemy sobie każdą poszczególną oś włączyć, wyłączyć. Mamy 3D roll 360 stopni. Jeżeli klikniemy sobie Trzy razy, pyk. Jest i portrait mode. Jak już mówiłem, jest to dosyć mały gimbal i bardzo leciutki, co ma tak naprawdę swoje plusy i minusy. No, plus, no to wiadomo, no nie męczymy się tak, możemy z nim dłużej pobiegać, nie czując żadnego bólu ręki czy tam pleców. Natomiast jednym z minusów jest to, że jeżeli zapniemy naszą kamerę w klatkę operatorską, żeby tam podepinać sobie jakieś różne gadżety, no to wtedy już może się okazać, że jest nam no, trudno wyważyć gimbal. Mimo tego, że jestem już w posiadaniu RS3 mini, no to RS2 się nie pozbędę, no bo mogę jej używać z ring gripem, mogę jej używać z tilt-a-floatem, mogę używać z ciężkimi kamerami typu mój Blackmagic 6K Pro. Na pewno jeżeli chodzi o tego malucha, no to będę go ze sobą nosił na reportaże. Wszystkie górskie wycieczki, wszystkie tripy, no to będzie ze mną jednak miniawka jeździła, no ze względu na to, że zajmuje dużo mniej miejsca w plecaku. Jest dużo lżejszy i tak naprawdę no, sprawia no, więcej przyjemności z tego filmowania z gimbalem w ręku. Bez problemu można go sobie wziąć, w jedną rękę chwycić w selfie mode i prowadzić vloga. Ja nawet próbowałem z nim biegać, bez najmniejszego problemu, jest fajny, płynny obraz. Rzeczy, które mogą doskwierać w RS3 mini, jest troszeczkę mały grip. Jeżeli ktoś ma większą rękę, no to może mieć problemy, może go tutaj troszeczkę tak cisnąć, no bo tu jednak tego miejsca wyprofilowanego jest stosunkowo mało. Nawet ja, który nie mam jakiejś dużej łapy, no troszkę jest to niewygodne. Nie jest to jakaś tam wada dyskwalifikująca ten sprzęt, ale no można było zrobić troszeczkę dłuższy chwyt. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, zostawisz łapkę w górę bądź jakiś ślad po sobie w postaci na przykład komentarza. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie tego gimbala, to też chętnie na nie odpowiem.